Dzień dobry, przedstawiam Państwu pana Jurka Kuszka, który jest prawie ichtiologiem. Jego hobby jest znane wielu nam, ale tak zaawansowanych i takich pasjonatów ryb to chyba warto pokazać.
Dzień dobry, witam. Rzeczywiście jestem hobbystą ryb akwariowych słodkowodnych. Mając 7 lat zacząłem się pasjonować w Polsce, a teraz kontynuuję to w Stanach. To czas za bardzo nie pozwala, bo pracuję zawodowo, ale w wolnych chwilach się tym zajmuję i sprawia mi to wielką przyjemność, przy której się relaksuję nie tylko, ale i wypoczywam fizycznie i psychicznie. To jest moja pasja. W tej chwili rozmnażam, to są wszystkie ryby, które tutaj są, przeważnie angelfish, które rozmnożyłem osobiście tutaj w Ameryce. No i w tej chwili jeszcze rozmnażam guppies, różne strains. I w przyszłości chcę się tym bawić, jak będę emeryturze, może więcej gatunków będę rozmnażał i się tym zajmował.
A obecnie ile masz gatunków ryb?
W tej chwili mam tutaj, no są mieszane, ale głównie Wszystkich mam tutaj około 8, 10, ale będę się skupiał tylko na kilku.
Ale wszystkich.
No to jest największa przyjemność, te, które najbardziej mi się podobają i największą przyjemność mi sprawiają w rozmnażaniu.
Czy one Ciebie słuchają? Czy one Ciebie rozumieją, jak do nich mówisz?
No to już trudno mi powiedzieć, ale mam nadzieję, że jak mnie zauważą, to wszystkie lecą do mnie. No to są typowe angelfish, czyli po polsku skalary. Mam tutaj parę baja, po polsku brzankę sumatrzańską, brzanka rekinia, to są takie ala rekinki. Ale głównie to się skupiam na skalarach, które rozmnożyłem osobiście.
Specjalizujesz się.
Tak
No to jest chyba wielka sztuka wyhodować samemu.
No, praktyka daje to i to sprawia przyjemność.
Przejdziemy teraz do następnych akwariów, bo to nie tylko jedno jest w tym domu Jurka i Eli.
Jak często je trzeba karmić?
Ja przeważnie 2-3 razy dziennie. W zależności, jaki pokarm daję. W tym akwarium mam tutaj paletki, czyli dyskowce, które akurat się pochowały, bo się boją. To są młode ryby w tej chwili mam, ale w przyszłości właśnie planuję rozmnażać te dyskowce, które są piękną rybą i atrakcyjną. Dość trudną w hodowli, ale można sobie z tym poradzić. Tutaj mam hodowlę swoją tak zwanych gubików. To są akurat black, się nazywają czarne moskiewskie, czyli Black Moscow Guppies. To są babies, miałem jedną parę, w tej chwili mam około 50-60 babies. Są w tej chwili około miesiąca, mają miesiąc. No, tutaj tak samo mam następny rodzaj, tak zwane Dumbo Ear Guppies, których mam para tutaj była tylko zakupiona, a teraz mam około 50-60 babies, też około 5 tygodni, które mają 5 tygodni.
Który jest samczyk, a która samiczka?
Samczyk jest ten, taki bardzo kolorowy, Samiczka jest troszkę większa i mniej kolorów, ale też jest ładną rybą.
Tak, zawsze bardziej kolorowy.
No tutaj mam też skalary, których mam tutaj kilka różnych strains i kolorów, które są w przyszłości będą rozmnażane. Już są w tej chwili, one mają około, niektóre mają 4 miesiące, niektóre do 7, 8. Także już niedługo będą w stanie rozmnażać się. Będę przekładał do pojedynczych akwariów i rozmnażał.
Jak długo mniej więcej żyją chociażby te skalary?
I moje skalary, które ja tutaj mam, przeważnie do 3 lat. Taki miałem średnią jeszcze w poprzednich hodowlach, jak tego, to przeważnie do 3 lat.
Rekord.
A nawet miałem jednego samca, który miał 4 lata.
Okej.
Prawie 4 lata.
I teraz niedyskretne pytanie, czy to jest drogie hobby?
No, patrząc w porównaniu do słonowodnych, akurat te gatunki nie są takie drogie, no, ale dyskowce, które tam były poprzednio, tak zwane paletki, to jest drogi troszkę interes i trudne w hodowli. Skalar jest takim też nie za łatwym gatunkiem, ale można do tego się dostosować i rozmnażać i mieć sukcesy w tym.
Gdzie zdobywasz ryby, żeby rozpocząć ich rozmnażanie?
A od różnych mam takie już firmy znane, które są tutaj w Ameryce popularne, to od nich zamawiam jako babies, wszystkie młode ryby i dostosowują się do potrzeb Arizony, które akurat woda tutaj nie jest taka, bo jest twarda woda, ale chemikalia są, które pozwalają i
Zmiękczają ją.
Zmiękczają wodę. To każdy gatunek potrzebuje inną wodę. Także jestem zadowolony z tego, co osiągnąłem, bo rozmnożyłem tutaj wszystkie ryby.
No Jurek, jestem pełna podziwu za taką wierność w twoim hobby od 7 roku życia i taką konsekwencję. W Polsce hodowałeś, przywiozłeś tu do Ameryki to hobby. Naprawdę ogromne gratulacje.
Dziękuję bardzo, to jest moja pasja. Jak będę miał więcej czasu, na pewno się lepiej tym zajmę, będzie lepiej wszystko wyglądało.
I wtedy może będziesz wieloryby hodował.
No wieloryby nie, ale te gatunki, które jeszcze są takie po prostu popularne.
<laughs> Delfiny. Czy gdyby się znalazł chętny naśladowania ciebie, czy udzieliłbyś pomocy, porady?
Oczywiście każdą fachową pomoc udzielę każdemu, kto się zapyta, będzie tym zainteresowany. Będę dawał wskazówki, nie mam żadnych sekretów w tym, bo ja tak samo się uczyłem od innych hodowców jeszcze w Polsce, kiedy też rozmnażałem i sprzedawałem ryby, też mnie uczyli, dlatego że nie mam żadnych sekretów i chętnie będę służył pomocą.
Dzisiaj poza tym mamy internet, mamy książki.
Tak, dzisiaj no większe jest szanse wszystkiego, nie tak jak w Polsce, człowiek musiał się uczyć, kombinować, jakieś brzęczki, filtry, wszystko samemu robić, a teraz wszystko gotowe.
Możesz kupić.
Kupić wszystkie, cały sprzęt, jest fantastyczny sprzęt, filtry, pompki, grzałki, to wszystko jest dostępne na rynku i ceny są dostępne. W zależności jakie masz potrzeby, jakie akwaria, wszystko jest dostępne, także jest dużo łatwiej się hoduje jak kiedyś w Polsce. Teraz jest wszystko dostępne. A internet służy ku temu, że można wymieniać się rybami, sprzedawać. Różne są możliwości.
Dziękujemy Ci bardzo, że poświęciłeś czas swój i podzieliłeś się swoim doświadczeniem.
Dziękuję.
A Państwa namawiamy, szczególnie dzieci, młodzież, żeby rozpoczęły też taką hodowlę rybek. On zaczął mając 7 lat. Można zacząć jeszcze wcześniej.
Tak, to jest moja pasja i polecam wszystkim. Relaksująca pasja.